Zanim zaczniemy, zostaw lajka pod tym filmem, zasubskrybuj kanał i włącz dzwonek, aby nie przegapić żadnych treści dotyczących wiary, duchowości i wielkich tajemnic życia. Nie zapomnij też podzielić się tym filmem z najbliższymi, ponieważ ta wiadomość może przynieść pocieszenie i nadzieję wielu sercom. Ojciec Pio z Pietrelcina był jednym z najbardziej niezwykłych świętych dwudziestego wieku. Urodzony w tysiąc osiemset osiemdziesiątym siódmym roku w małym miasteczku Pietrelcina we Włoszech, przez pięćdziesiąt lat nosił stygmaty Chrystusa. Miał dar bilokacji, czytania dusz i utrzymywał stały kontakt ze światem duchowym. Ale wśród wszystkich jego mistycznych darów było coś jeszcze bardziej imponującego. Jego zdolność widzenia poza zasłoną oddzielającą ten świat od następnego. W ciągu swojego życia ojciec Pio wielokrotnie mówił o tym, czego doświadczają dusze zmarłych, jak pozostają one w kontakcie z bliskimi i co naprawdę dzieje się po drugiej stronie. Jego świadectwa są tak potężne, że do dziś wpływają na miliony ludzi na całym świecie. A najbardziej imponujące jest to, że jego objawienia są całkowicie zgodne z doktryną katolicką i relacjami innych świętych i mistyków na przestrzeni dziejów. Aby zrozumieć, co ojciec Pio objawił na temat tego, jak dusze widzą swoje rodziny, musimy najpierw zrozumieć jego wizję śmierci. Dla większości ludzi śmierć jest nieprzekraczalną przeszkodą, ostatecznym rozstaniem. Ale dla ojca Pio śmierć była tylko drzwiami, przejściem z jednego stanu egzystencji do drugiego. Ojciec Pio mawiał, że śmierć nie jest końcem, ale nowym początkiem. Wyjaśniał, że kiedy opuszczamy ten świat, nasza dusza nie przestaje istnieć ani nie traci świadomości. Wręcz przeciwnie, świadomość rozszerza się w sposób, którego nie jesteśmy w stanie sobie nawet wyobrazić, gdy jesteśmy uwięzieni w tym materialnym ciele. Jednym z najbardziej poruszających objawień ojca Pio było to, jak dusze zachowują swoją tożsamość, uczucia i troskę o tych, których pozostawiły na ziemi. Często odwiedzały go dusze z czyśćca, które prosiły go o modlitwy, a dzięki tym mistycznym doświadczeniom nauczył się wiele o rzeczywistości życia po śmierci. Święty Kapucyn wyjaśniał, że między naszym światem a światem duchowym istnieje zasłona, ale nie jest ona nieprzenikniona. Dusze zmarłych mogą w pewien sposób być świadome tego, co dzieje się z ich bliskimi.
Jednak ta świadomość nie przebiega w taki sam sposób, jak postrzegamy rzeczy tutaj, na ziemi. Jest to coś znacznie głębszego, bardziej duchowego. Według Ojca Pio dusze nie potrzebują fizycznych oczu, aby widzieć. Posiadają one duchową percepcję, która wykracza daleko poza nasze pięć zmysłów. To tak, jakby mogły czuć, intuicyjnie wyczuwać, a nawet dzielić emocje i doświadczenia swoich bliskich w sposób, który przekracza przestrzeń i czas. Ale tutaj pojawia się coś ważnego, co Ojciec Pio zawsze podkreślał. Sposób, w jaki dusze postrzegają swoje rodziny, zależy w dużej mierze od stanu, w jakim się znajdują. Dusza, która jest w niebie w pełnej komunii z Bogiem, ma zupełnie inne spojrzenie niż dusza, która jest w czyśćcu i nadal przechodzi proces oczyszczenia. Różnice te mają fundamentalne znaczenie dla zrozumienia całej prawdy o tej tajemnicy. Ojciec Pio ujawnił również, że istnieje wspólnota świętych, mistyczna jedność między wszystkimi ochrzczonymi, niezależnie od tego, czy żyją na ziemi, oczyszczają się w czyśćcu, czy są uwielbieni w niebie. Wspólnota ta nie zostaje przerwana przez śmierć. W rzeczywistości w pewnym sensie staje się ona jeszcze intensywniejsza. To właśnie dzięki tej wspólnocie dusze utrzymują kontakt z tymi, których kochały na ziemi. Jednym z najczęstszych doświadczeń w życiu Ojca Pio był kontakt z duszami w czyśćcu. Widział te dusze, rozmawiał z nimi i intensywnie modlił się o ich uwolnienie. Dzięki tym mistycznym spotkaniom dowiedział się wiele o tym, jak te dusze postrzegają swoje rodziny na ziemi. Ojciec Pio wyjaśniał, że dusze w czyśćcu odczuwają głęboką tęsknotę za swoimi bliskimi. Zachowują całą miłość, jaką miały za życia, ale teraz ta miłość jest oczyszczona, wolna od egoizmu i niedoskonałości, które charakteryzują nasze ziemskie uczucia. Jest to miłość czystsza, intensywniejsza, prawdziwsza. Czy dusze te wiedzą, co dzieje się z ich rodzinami? Według Ojca Pio tak i nie. Mają one pewną świadomość, zwłaszcza gdy ich bliscy modlą się za nie lub gdy w rodzinie mają miejsce ważne wydarzenia. Jednak świadomość ta nie jest tak pełna, jak gdyby były fizycznie obecne. Jest to raczej duchowa intuicja, głębokie przeczucie. Najbardziej poruszającym elementem świadectwa Ojca Pio był jego opis cierpienia tych dusz. Nie chodziło o cierpienie fizyczne, ale o ból spowodowany oddzieleniem od Boga i niemożnością aktywnego pomagania swoim rodzinom. Widzą trudności, pokusy i niebezpieczeństwa, przed którymi stają ich bliscy, ale nie mogą bezpośrednio interweniować.
Mogą tylko modlić się i czekać, aż ich modlitwy i modlitwy żyjących uwolnią je z czyśćca. Poruszająca historia opowiedziana przez ojca Pio dotyczyła matki, która zmarła, pozostawiając małe dzieci. Dusza ta pojawiała się przed świętym wielokrotnie, udręczona nie własnym cierpieniem w czyśćcu, ale troską o swoje dzieci. Czuła, kiedy płakały za nią, kiedy cierpiały niedostatek, kiedy zbaczały z drogi dobra. Jedyne, co mogła zrobić, to modlić się i błagać o modlitwy ojca Pio. Ale ojciec Pio przyniósł również przesłanie nadziei. Powiedział, że modlitwy żyjących mają ogromną moc, aby pomóc tym duszom. Każda odprawiona msza, każdy odmówiony różaniec, każda jałmużna ofiarowana w intencji tych dusz przyspiesza ich oczyszczenie, a jednocześnie przyciąga błogosławieństwa dla rodziny na ziemi. Święty Kapucyn ujawnił coś jeszcze bardziej imponującego. Często, kiedy modlimy się za naszych zmarłych, oni już są w niebie i wstawiają się za nami. A nasze modlitwy, które uważaliśmy za pomoc dla nich, w rzeczywistości wracają do nas w postaci łaski i ochrony. Jest to krąg miłości, który przekracza śmierć. Wyjaśniał również, że dusze w czyśćcu pragną, aby ich rodziny żyły w stanie łaski, spowiadały się, przyjmowały sakramenty i prowadziły święte życie. Wiedzą bowiem z jasnością, której nam brakuje, o wiecznej wartości tych wyborów i strasznych konsekwencjach życia z dala od Boga. Jeśli dusze w czyśćcu utrzymują ograniczony kontakt ze swoimi rodzinami, to co powiedzieć o tych, które już osiągnęły niebo? Ojciec Pio miał na ten temat wspaniałą wizję, którą często dzielił się ze swoimi duchowymi dziećmi. Według ojca Pio dusze przebywające w niebie widzą Boga twarzą w twarz. W tej błogosławionej wizji widzą wszystko, co Bóg chce, aby widziały, w tym to, co dzieje się z ich rodzinami na ziemi. Ale tutaj jest kluczowa kwestia. Widzą wszystko oczami Boga, z miłością Boga, z mądrością Boga. Oznacza to, że nie cierpią, widząc trudności swoich bliskich. Ojciec Pio wyjaśniał, że nie cierpią tak, jak my cierpielibyśmy tutaj. Dusze w niebie doskonale rozumieją plan Boga. Wiedzą, że Bóg może wyciągnąć dobro nawet z najgorszych sytuacji. Całkowicie ufają Bożej opatrzności. Nie oznacza to jednak, że są obojętne, wręcz przeciwnie.
Ojciec Pio zapewniał, że święci w niebie, zwłaszcza nasi bliscy, którzy osiągnęli chwałę wieczną, nieustannie modlą się za nas. Są oni naszymi najpotężniejszymi orędownikami po Maryi i świętych oficjalnie uznanych przez Kościół. Szczególnie poruszająca była wypowiedź ojca Pio na temat rodziców przebywających w niebie. Mówił, że rodzice ci nadal opiekują się swoimi dziećmi nawet po śmierci. Inspirują dobre myśli, odpędzają niebezpieczeństwa, wstawiają się w chwilach pokusy. Ich ochrona jest realna i skuteczna, choć niewidzialna. Święty Kapucyn opowiadał historię ludzi, którzy w krytycznych momentach swojego życia odczuli ochronną obecność, nagłą inspirację, która uratowała ich przed niebezpieczeństwem lub odwiodła od poważnego grzechu. Często podczas modlitwy otrzymywał objawienie, że ta ochrona pochodziła od ukochanej osoby, która była już w niebie. Ale ojciec Pio ostrzegał również, nie powinniśmy próbować bezpośredniej komunikacji ze zmarłymi poprzez praktyki spirytystyczne lub okultyzm. Jest to niezwykle niebezpieczne i sprzeczne z wolą Boga. Właściwą drogą jest prosić ich o wstawiennictwo poprzez modlitwę, ufając, że Bóg w swojej dobroci pozwala im nam pomagać zgodnie ze swoją świętą wolą. Wyjaśniał, że kiedy prosimy o wstawiennictwo naszych zmarłych bliskich we właściwy sposób, poprzez modlitwę chrześcijańską po prostu uznajemy, że są oni częścią wspólnoty świętych. Prosimy ich, aby przedstawili nasze potrzeby Bogu, tak jak prosimy o modlitwę żyjącego przyjaciela. Ojciec Pio miał szczególne nabożeństwo do aniołów stróżów, ale uznawał również, że nasi bliscy w niebie mogą odgrywać podobną rolę w naszym życiu. Mawiał, nie płaczcie za tymi, którzy odeszli w świętości. Są teraz bliżej was niż kiedykolwiek wcześniej. Dzięki swoim mistycznym doświadczeniom ojciec Pio ujawnił również, czego dusze najbardziej pragną dla swoich rodzin tutaj, na ziemi. Być może jest to jedna z najważniejszych lekcji, jakie możemy wyciągnąć z jego nauk. Przede wszystkim dusze pragną, aby ich rodziny żyły w stanie łaski, czyli wolne od grzechu śmiertelnego, w przyjaźni z Bogiem. Ojciec Pio nieustannie powtarzał, że po drugiej stronie zasłony dusze doskonale rozumieją, że nic na tym świecie nie ma znaczenia, jeśli stracimy naszą duszę. Wszystkie bogactwa, wszystkie sukcesy Wszystkie ziemskie osiągnięcia są niczym w porównaniu z wiecznym zbawieniem. Dlatego też, gdy dusza z czyśćca lub nieba widzi swoją rodzinę, jej największą radością jest świadomość, że jej bliscy są na drodze do świętości. A jej największym smutkiem lub w przypadku dusz w niebie, największym zmartwieniem w modlitwie jest widok swoich bliskich oddalających się od Boga. Ojciec Pio opowiadał, że wiele dusz przychodziło prosić go o modlitwę nie za siebie, ale za swoich żyjących krewnych, którzy byli w niebezpieczeństwie duchowym. Dusza mogła cierpieć w czyśćcu, ale jej największym cierpieniem było widzieć syna lub córkę żyjących w grzechu, narażonych na wieczne potępienie. Według świętego dusze również głęboko pragną widzieć swoje rodziny zjednoczone w miłości. Podziały rodzinne, kłótnie, urazy, które wydają się nam tutaj tak ważne, są postrzegane po drugiej stronie jako tragedie duchowe. Dusze rozumieją, że czas na ziemi jest krótki i że marnowanie go na konflikty jest nieodwracalną stratą. Ojciec Pio ujawnił, że wiele dusz prosi go o przekazanie wiadomości o przebaczeniu dla ich rodzin. Z bolesną jasnością dostrzegają, jak ich własne błędy w życiu przyczyniły się do podziałów rodzinnych i teraz gorąco pragną pojednania między tymi, których opuściły. Innym głębokim pragnieniem dusz jest widzieć swoje rodziny praktykujące miłosierdzie. Ojciec Pio wyjaśniał, że po drugiej stronie rozumiemy, że jedynym skarbem, który naprawdę zabieramy ze sobą, są uczynki miłości, które wykonaliśmy. Dusze chcą widzieć swoje rodziny pomagające ubogim, pocieszające cierpiących, praktykujące uczynki miłosierdzia. Dusze pragną również widzieć swoje rodziny modlące się, zwłaszcza modlące się razem. Ojciec Pio miał szczególne nabożeństwo do modlitwy różańcowej w rodzinie. Mówił, że kiedy rodzina modli się razem, przyciąga szczególną ochronę z nieba i wzmacnia więzi, których nawet śmierć nie może zerwać. Jedną z kwestii, którą ojciec Pio nieustannie podkreślał, była msza święta. Dusze po drugiej stronie rozumieją nieskończoną wartość świętej ofiary mszy świętej. Pragną one gorąco, aby ich rodziny uczestniczyły w niedzielnej mszy, przyjmowały komunię w stanie łaski, żyły sakramentami, ponieważ wiedzą, że to właśnie w Eucharystii znajdujemy siłę do duchowych zmagań życia. Wiele osób zadawało ojcu Pio pytanie, czy nasi zmarli bliscy mogą wysyłać nam znaki? Czy mogą dać nam znać, że są z nami?
Odpowiedź świętego była jednocześnie ostrożna i pełna nadziei. Ojciec Pio wierzył, że Bóg w swoim miłosierdziu czasami pozwala duszom manifestować się w subtelny sposób, aby pocieszyć swoich bliskich lub prosić o modlitwy. Zawsze jednak ostrzegał przed obsesyjnym poszukiwaniem znaków lub próbami wymuszania komunikacji z zaświatami poprzez praktyki spirytystyczne. Według ojca Pio prawdziwe znaki z zaświatów przychodzą zazwyczaj w sposób delikatny i naturalny. Może to być szczególnie żywy i pocieszający sen, znaczący zbieg okoliczności, nagłe uczucie spokoju, charakterystyczny zapach zmarłej osoby bez widocznego źródła, a nawet natchnienie, które skłania nas do modlitwy za tę duszę. Święty dzielił się spostrzeżeniem, że często, gdy nagle, bez wyraźnego powodu myślimy o zmarłej bliskiej osobie, może to być znakiem, że dusza ta potrzebuje naszych modlitw. To tak, jakby istniało duchowe połączenie, które ostrzega nas, abyśmy modlili się za nich. Jednak ojciec Pio zawsze podkreślał, że najważniejsze nie jest poszukiwanie nadzwyczajnych znaków, ale życie w taki sposób, abyśmy mogli spotkać się z naszymi bliskimi w niebie. Mówił, nie martwcie się tak bardzo tym, czy oni mogą was widzieć. Martwcie się tym, aby żyć w taki sposób, aby pewnego dnia móc spotkać się z nimi w wiecznej chwale. Jedną z najbardziej poruszających historii opowiadanych przez ojca Pio była historia kobiety, która straciła swojego młodego syna. Była pogrążona w bólu i nieustannie szukała znaków, że jej syn ma się dobrze. Ojciec Pio pocieszał ją, mówiąc, że jej syn jest w niebie i że największym znakiem miłości, jaki może mu dać, jest święte życie i wychowywanie pozostałych dzieci w bojaźni Bożej. Święty Kapucyn mówił również o snach. Wierzył, że Bóg czasami używa snów, aby umożliwić pocieszające spotkania między żyjącymi i zmarłymi, ale ostrzegał, że nie każdy sen o zmarłym ma głębokie znaczenie duchowe. Czasami jest to tylko przejaw naszej tęsknoty. Kluczem jest rozeznanie poprzez modlitwę i duchowe przewodnictwo. Ojciec Pio nauczał, że prawdziwa pociecha nie pochodzi z nadzwyczajnych znaków, ale z wiary. Wiara zapewnia nas, że nasi bliscy, którzy zmarli w stanie łaski, są albo w niebie, albo oczyszczani do nieba. Ta pewność wiary powinna wystarczyć, aby dać nam spokój.
Ojciec Pio ujawnił również coś bardzo pięknego, mianowicie, że w niebie nie ma już rozłąki. Wszyscy, którzy kochali się na ziemi i osiągnęli niebo, będą na wieki zjednoczeni w obecności Boga. W tej jedności nie będzie już łez, nie będzie już bólu, nie będzie już tęsknoty. Będzie to pełnia radości i miłości. Objawienia Ojca Pio dotyczące tego, jak dusze odwiedzają swoje rodziny z zaświatów, niosą nam głębokie przesłanie nadziei, a także odpowiedzialności. Nadziei, ponieważ śmierć nie jest końcem naszych relacji z tymi, których kochamy. Odpowiedzialności, ponieważ sposób, w jaki żyjemy, ma znaczenie nie tylko dla nas, ale dla wszystkich, którzy nas kochają, zarówno w tym życiu, jak i w następnym. Ojciec Pio nauczył nas, że powinniśmy żyć każdego dnia ze świadomością, że otacza nas chmura świadków, jak mówi list do Hebrajczyków. Nasi zmarli, bliscy, święci w niebie, aniołowie, wszyscy kibicują nam, modlą się za nas, oczekując, że dokonamy właściwych wyborów. Ale przede wszystkim Ojciec Pio przypomniał nam, że wszystko sprowadza się do prostej, ale głębokiej prawdy. Zostaliśmy stworzeni dla nieba. To życie jest tylko przejściem, próbą, przygotowaniem do wieczności, a największym darem, jaki możemy ofiarować naszym bliskim, zarówno żyjącym, jak i zmarłym, jest życie w taki sposób, abyśmy wszyscy mogli kiedyś spotkać się w obecności Boga. Dlatego powinniśmy pielęgnować wiarę, modlitwę i praktykowanie dobra, zachowując jedność naszych serc, nawet gdy stajemy przed wyzwaniami lub fizyczną odległością. Modlitwy za dusze w czyśćcu są potężne i mogą przyspieszyć ich oczyszczenie, a także przynieść błogosławieństwa naszym rodzinom. Zawsze pamiętaj, śnienie o tych, którzy odeszli, jest znakiem duchowej więzi i miłości, która przekracza śmierć. Ale nie przywiązuj się tylko do tych znaków. Żyj w stanie łaski, pielęgnując miłość, przebaczenie i jedność, abyśmy pewnego dnia mogli spotkać naszych bliskich w wiecznej chwale. Jeśli ta nauka poruszyła Twoje serce, zostaw lajka, zasubskrybuj kanał, aby otrzymywać więcej wiadomości dotyczących wiary i duchowości. I podziel się tą wiadomością z tymi, którzy potrzebują pocieszenia. Bardzo dziękujemy za obecność i niech pokój Boży będzie z Tobą. Dołącz do naszej duchowej społeczności i nadal wzrastaj w wierze i miłości, wiedząc, że nigdy nie jesteśmy sami, ani tutaj, ani tam.